Witam was bardzo serdecznie, moi widzowie. Z... Dobra, to jest nowa seria. Ona będzie dosyć krótka, ale ważne, że jest nowa. Yy, nowa seria Craft FigHteR. Nie wiem, przez kogo jest zrobiona ogólnie, ale ważne, że jest. Dobra. Yy, no jak widzicie, po samej nazwie można wskazać, że to jest o Minecrafcie, a na dodatek jest bijatyka. To będzie seria krótka, bo będziemy grać tylko tymi osobami, tymi o, a na dodatek tylko będziemy, no krótka będzie, no zobaczycie sami pod koniec serii. Dobra. Um, kontra player one kontra komputer. Ja. Damy se o tą bluzeczkę i dobra. Yy, może nie, może damy losowo. Damy peaceful, medium, hard, peaceful. Select. Yy. Aha, okej. Steve.
Round one, ready, fight.
Nie wiem, jak się tu używa tajnych ciosów. O, jeden chyba znalazłem. A, dwa. Jest nieźle. Wiadomo, na peaceful to sobie mogę.
Round two, ready, fight.
Yy, jeszcze jest jeden, o ile pamiętam. O, szybkość. What? Co to było? Czekaj. Nieźle. Cząstkę wiem. Kurde.
Player one wins.
You win. Dobra, wygraliśmy. I powiem wam, że to chyba było na tyle. Tak, to jest okropnie krótka seria. Taka, wiecie, rozgrzewkowa. Ale no wiadomo, im będziemy trudniejsze poziomy brać, tym będzie dłuższa. Więc cześć, na razie przed wami wystąpił Denis kropka P L. I wiecie, narazka i do widzenia.